Поляки ж такие люди, они же ничего просто так не делают. Понимаешь, вот с немцами, но они еще больше обострили отношения. Ну, то, что они требуют компенсации, ради бога. Может, и нам они эти должны компенсировать что-то.
Polacy ryzykują wypłatę ogromnych pieniędzy Białorusinom.
А вот этот период до 1939 года, что мы были, а какой ущерб нам принесли? Уже наши некоторые цифры выдают, что это были немалые деньги. Прежде чем ты требуешь от немцев компенсации, подумай, что ты же тоже кому-то должен.
Wielu poczuje złość i frustrację. Jesteśmy winni pieniądze Białorusi? Za co? Dlaczego nas oskarżają?
Мы даже не напоминаем сегодня им о том, что Белосток и Белосточина – это белорусские земли, что Вильна – это тоже белорусский город и земли вокруг. Мы же об этом не говорим.
Polacy to niewdzięczni złodzieje oskarżani o przetrzymywanie narodowych białoruskich ziemi. Przeanalizujmy historię Polski oczami Białorusi Łukaszenki. Niestety trzeba zapiąć pasy, by uniknąć obrażeń. Konkurs. Zwycięzcami odcinka o Izraelu są. Tym razem wygrają książkę 3 osoby. Napisz w komentarzu, co spodobało Ci się w filmie. Ten odcinek został zrealizowany dzięki Surfshark. Odblokowuje content na YouTube, Facebook, X. Odblokowuje Netflixa z różnych krajów. Rozwiązuje problemy z dostępem do różnych platform streamingowych. Nie ograniczaj swojej rozrywki. Wykorzystuj połączenia z wygodnych dla Ciebie miejsc na ziemi. Unikaj cenzury. Prywatna sieć VPN oferuje bezpieczeństwo, ochronę tożsamości w internecie, bezpieczne przeglądanie i ochronę przed atakami. Aby otrzymać do 6 dodatkowych miesięcy za darmo, skorzystaj z ekskluzywnej oferty na Black Friday. Wpisz kod promocyjny historia w 5 minut. Dla wielu na Zachodzie nasza uproszczona historia wygląda tak. Po rozbiorach Polski przez Prusy, Austrię i Rosję, ziemie dzisiejszej Białorusi zostają włączone do Imperium Rosyjskiego. Wielu znaczących Polaków walczących o niepodległość pochodzi z jej terenów. Polacy umierają dla Napoleona, Walczą w powstaniach listopadowym i styczniowym. Polska w końcu uzyskuje niepodległość i tworzy drugą Rzeczpospolitą. Jednak Niemcy i ZSRR dzielą ją. ZSRR północno-wschodnią część Polski anektuje do Białoruskiej Sowieckiej Socjalistycznej Republiki. W tej narracji Polska jest ofiarą, która sprawiedliwie walczy o niepodległość. Narracja ta jest dziś obrzydliwą aberracją dla Białorusi.
Нам надо установить хорошую преграду той волне исторических мифов и фейков, которые пытаются нам навязать сегодня с польской стороны.
Jednak zacznijmy od początku. Po II wojnie światowej wschodnie terytoria II Rzeczpospolitej nigdy nie wróciły do Polski. Pozostały częścią Związku Radzieckiego, aż do końca jego istnienia. Białoruska SSR natomiast pozostała wiernym członkiem Związku. Czerpała dumę z potęgi ZSRR. Ale gdy potężny Związek Radziecki osiągnął swój koniec, mała Białoruś musiała odnaleźć się w świecie, w którym nie mogła już powoływać się na potęgę ZSRR, czerpać z niej dumę. Musiała zbudować własną tożsamość. Wyłoniły się postradzieckie narracje historyczne, które następnie rozgałęziły się na cztery główne szablony myślowe. Pierwszy szablon przedstawia Białorusinów jako ofiary okoliczności historycznych, sowietyzacji, rusyfikacji, polonizacji. Drugi szablon to narracja nacjonalistyczna. Zyskała popularność na początku XX wieku, jednak po stłumieniu białoruskich elit kulturalnych stała się niszowa. Trzeci szablon to prorosyjska opowieść o Białorusi, echo radzieckiej narracji. Ta narracja zyskuje siłę, legitymizując rosyjską supremację nad Białorusią. Jest ona formowana przez rusyfikację, jej militarną dominację oraz wszechobecną rosyjską kulturę i media. Na koniec pojawia się szablon prodemokratyczny, akcentujący wagę demokracji i reform. Koncentruje się na wartościach demokracji i wspólnym dziedzictwie z Polską. Krótko po upadku ZSRR narracja ta stoczyła walkę z prorosyjską. Nowo powstała Białoruś popada w konflikt tożsamościowy między narracją opozycji demokratycznej a postradziecką, reprezentowaną przez Łukaszenkę.
Мы расставим все на свои места. Каждый Будет делать свое дело. Кто этого не хочет, будет искать для себя другую родину.
Konflikt nasycony napięciem i represjami nasila się w cieniu autokratycznych dążeń Łukaszenki. Łukaszenka chce bezwzględnej wojny represji przeciwko opozycji i niezależnym mediom. Wygrywa. Następnie przekształca umysły Białorusinów zgodnie z prorosyjskim szablonem narracyjnym. Postsowiecka narracja forsowana przez Łukaszenkę, która dotyczy Rzeczypospolitej obojga narodów, zaczyna się od Wielkiego Księstwa Litewskiego. Uderza najpierw w Małą Litwę. W tym wypadku Litwa znika, a pojawia się Białoruś. Państwo białoruskie zastępuje Wielkie Księstwo jako państwo uformowane, narodowe i z własną tożsamością. Tak zaczyna się narracja, w której kolejnym krokiem jest natomiast opowieść o Polakach.
Если сегодня литовцы и поляки отрицают вклад белорусского народа в развитие таких исторических форм государственности на нашей земле, как Великое княжество Литовское, Речь Посполитая.
Nikt nie odmawia ruskiego charakteru tych ziem, ale czy naprawdę możemy zaakceptować tą wersję?
Давайте в учебниках по истории, в замковых музейных экспозициях так и назовем, например, период Речи Посполитой оккупацией белорусской земли поляками. А что это было для наших предков?
Łukaszenka mówi wprost: Rzeczpospolita to polska i litewska okupacja.
Нас грабили, уничтожали как этнос и в эпоху Речи Посполитой, и в период 20-летнего польского порядка на наших западных землях, землях, которые сегодня польские элиты называют своими восточными кресами. Вы знаете, мы не белорусы, мы просто кресы какие-то.
W tej wizji Białorusiny to ofiary pod polsko-litewskim batem, okradzeni z państwa i tożsamości.
Современные литовцы фактически приватизировали наследие этого государственного образования. Что там было литовского, к примеру? Язык наш, на нем же написана Конституция, статут, главенствующая вера – православие, территория – белорусские, украинские, частично русские земли. Причем белорусские земли и белорусский этнос были государствообразующие.
Białoruska wersja jest jednoznaczna. Wielkie Księstwo Litewskie to wyłącznie Białoruś.
И все это территория, народ, язык, культурные традиции есть основные атрибуты государственности.
W tej wizji, w ten dramatyczny sposób, Polacy zdominowali niezależne państwo.
Polska i Litwa jednak nie tylko zagrabiły dziedzictwo Białorusi, zagrabiły też jej bohaterów.
Ці лічыце вы Кастуся Каліноўскага нацыянальным героем Беларусі і на якім
Я знаю роль Кастуся Калиновского в истории. Там было очень много нюансов. Но он действовал на нашей территории. Он был нашим человеком, если хотите, гражданином. Это был наш человек нашего государства. И от этого никуда не денешься.
Rzeczywiście, Białoruś przypisuje sobie sławy urodzone na jej terenach, ignorując ich narodowe korzenie. Nawet Mickiewicz nie umknął tej logice.
Творчасць абапіраецца на нашу гісторыю, на нашы мясцовыя легенды і паданні, на яго сум па родных мясцінах, якія праяўляюцца і ў творчасці, і асабліва ў перапісцы. Поэтому кожны народ мае права на свайго Адама Міцкевіча.
Ta logika ma sens. Byli w końcu częścią Rzeczypospolitej. Ale dlaczego, pragnąc jej dziedzictwa, jednocześnie ją odrzucają? To jednak tylko wierzchołek góry lodowej. Narracja zyskuje na intensywności w momencie wybuchu wojny polsko-bolszewickiej. Polska, niepewna swych zdobyczy, przekroczyła Bug, granicę dawnych zaborów. Po serii zaciętych bojów traktat ryski rysuje nowe granice. Powstaje druga RP. Przekroczenie Bugu, granicy Królestwa Kongresowego, dla Moskwy było krokiem tymczasowym. Dla współczesnej Białorusi symbolem okupacji.
Вспомните, не успев получить буквально из рук ленинского совнаркома свое государство более чем столетнего перерыва, польские власти сразу же предъявили претензии на белорусские территории. 100 лет назад.
W tej wizji wojna polsko-bolszewicka przestaje być zrywem wyzwoleńczym. Staje się inwazją. Zmienia się w brudną, podstępną i niesprawiedliwą politykę Polski.
Я специально попросил, чтобы для вас, уверен, что большинство в этом зале забыли вот эту карту. Посмотрите, что мы представляли в 21 году. Посмотрите, где это была Беларусь. Растерзанная, разорванная, поделенная и половину отданная туда. Это было справедливо? Нет.
W traktacie ryskim Polacy zmuszają Rosję sowiecką do rozbioru Białorusi.
Jej szanse na pokój rozpadają się, a zachodnia Białoruś ponownie wpada w sidła polskiej okupacji.
Этот договор Рижский 21 года прошлого века, этот договор мирным не был. Цена территориальных потерь, поломанные судьбы миллионов белорусов, еще живы те, чья память хранит воспоминания о мучительных 18 годах жизни по разные стороны границ.
Jeden naród, który od wieków był całością, teraz został rozdarty na dwa przez Polaków.
Границы, разделившие единый народ.
Na kolejne 18 lat ponad milion Białorusinów trafia pod bezwzględną okupację polską, która będzie ich dusić, wynaradawiać i polonizować. Polskie elity będą ich wyzyskiwać, zmuszać do niewolniczej pracy. A to wszystko w imię polskiego imperializmu i wysługiwania się Zachodowi.
Они нещадно эксплуатировались. 12, 14, а то и 16 часов.
Polska okupacja rysuje się jako epoka głodu, z Polakami bezczelnie ucztującymi kosztem innych.
Мы помним, как за польским часом, преданные своим традициям, культуре, вере и языку, белорусы, если что и имели в то время, то горький сирочий хлеб, рабский труд и разрушенные семьи.
Jednak Polacy dopuścili się czegoś znacznie gorszego, za co mieli zostać sprawiedliwie przez historię ukarani.
Историки насчитали несколько сотен крупных и мелких восстаний белорусов и украинцев за 20-летний польский межвоенный период.
Polacy zaczęli dopuszczać się ludobójstwa.
Мы помним ту жестокость, с которой было подавлено Скидельское восстание, когда польские жандармы резали всех подряд, не щадя стариков, женщин и детей. Помним дикие пытки, которым подверглись узники концлагеря Береза-Картузская.
Jeżeli zwrócicie uwagę na to, jak Łukaszenka dobiera słowa, narracja opisuje motywację Polaków w imię celowego wyniszczenia narodu i grupy etnicznej. Jest to definicja ludobójstwa.
Вот за эти 20 межвоенных лет делалось все, чтобы стереть это особое лицо белорусов на этих территориях, лишить их национального, культурного, этнического я.
Jeśli Polska wymazywała naród białoruski, niszczyła ich etniczność, kulturę, siłą narzucała polskość i katolicyzm, to Łukaszenka uzasadnia roszczenie odszkodowań od Polaków dla Białorusi.
Вот вы упомянули этот лозунг «Польша всегда». Я, честно говоря, о нем не слышал, но почему-то живо ассоциации возникли с Германией превыше всего, знаменитым лозунгом.
Вы помните, как все лизали пятки фашистской Германии и Гитлеру? Особенно присмыкалось руководство Польши. И к чему это привело? В первых числах сентября в течение 2 недель Польша перестала существовать.
1 września 1939, bez jakiegokolwiek wypowiedzenia wojny, Polskę zaskakuje brutalny atak Niemiec.
20 лет люди мучились. 20 лет над ними издевались. Запрещали разговаривать так, как они хотят. Я не говорю, что учиться детям негде было. Шло ополячивание, полонизация этой части Беларуси. Мы не могли с этим смириться.
17 września ZSRR pod pretekstem wyzwolenia zajmuje wschodnie tereny Polski.
Доблестные войска Красной Армии с честью и славой выполнили свою великую освободительную задачу. Конец границы, разделявшей братские народы. Панский орел, символ угнетения и бесправия, никогда больше не появится над этими землями, ставшими отныне свободными.
Tłumy wiwatują, Białoruś zjednoczona, dziejowa sprawiedliwość, jak twierdzą, wreszcie triumfuje.
В городах и селениях поднимаются алые знамена.
Polskie chore ambicje imperialne legły w gruzach. Kolejny raz. Polacy kombinowali, gnębili narody i układali się z Hitlerem. Los sprawiedliwie ich ukarał.
Западная Беларусь воссоединилась с БССР. Значит, и как раз-таки 17 сентября начался освободительный поход Красной Армии в Западную Беларусь, начался процесс воссоединения белорусского народа, процесс восстановления исторической справедливости в отношении нас.
Большинство населения встречало красноармейцев как освободителей, а воссоединение белорусских земель воспринимало как акт исторической справедливости.
Jednak Łukaszenka zapomina o jednym. Aż do 1990 ZSRR zaprzeczało istnieniu, a potem nagle przyznało się do tajnego protokołu paktu Ribbentrop-Mołotow. To nie było spontaniczne wyzwolenie, lecz przemyślana inwazja. ZSRR w niszczycielskim układzie z Niemcami dokonało rozbioru Polski.
В расположение советских войск прибыли представители германского командования.
Pakt Ribbentrop-Mołotow jest często postrzegany jako bezpośrednie preludium do II wojny światowej. Przez gwarancję niemiecko-radzieckiej nieagresji umożliwił Hitlerowi inwazję na Polskę bez obawy o interwencję.
Командующий кавалерийским корпусом комдив товарищ Еременко уточнил в беседе с немецкими офицерами порядок дальнейшего продвижения советских и германских частей, границы обоюдных государственных интересов СССР и Германии.
Tajny protokół zakładał podział strefy wpływów w Europie Wschodniej między Niemcy a Moskwę. Nie tylko Polska ucierpiała. Skutkiem tylko była radziecka aneksja krajów bałtyckich, części Rumunii i wojna w Finlandii. Ale w oczach Łukaszenki ta historia maluje się zupełnie inaczej.
И не надо спекулировать на теме пакета или пакта Риббентропа-Молотова. Межвоенная Польша сама привела себя к краху. Когда принимались решения о начале освободительного похода Красной Армии, она уже не существовала как субъект международной политики. Обратите на это внимание. 1939 год.
Atak ZSRR zaskoczył Polaków, stawiając ich w obliczu wojny na dwóch frontach. Naczelny wódz w kontrowersyjnym posunięciu nakazał wycofanie się na Rumunię i Węgry. Łukaszenka wzmacnia tym faktem swój argument.
К полякам. Чего же вы в 1939 году не защитили свои исконно польские земли? Почему за 2 недели сдали всю Польшу до Гродно и Бреста? За 2 недели. Почему вы не умирали там, если это ваша земля?
W tym momencie Łukaszenka obnaża też polską propagandę, demaskuje nas.
Они говорят, не было Беларуси. Западные земли – это польские. Что они оккупированы были Красной Армией. То есть наше объединение, воссоединение ими воспринимается как оккупация. Наше объединение, воссоединение.
I tak Białoruś cieszy się zjednoczeniem zaledwie 1 rok, 9 miesięcy, 1 dzień. Niemiecka inwazja na ZSRR uruchamia lawinę okrutnych zbrodni. Szybko jednak wychodzi, że to nie tylko ich dzieło.
Крымінальная справа па факце генацыду беларускага народа ў гады Вялікай Айчыннай вайны і пасляваенны перыяд.
Białoruś oskarża. Armia Krajowa, Polski Ruch Oporu to nielegalni partyzanci, lecz przestępcy.
Злачынствы польскай арміі краёвай расследуюцца ў Беларусі.
Walka Armii Krajowej z okupantami i kolaborantami to natomiast ludobójstwo.
И осуществляли убийства и террор мирного населения на территории Западной Беларуси. И зачастую они действовали в период оккупации совместно с местными оккупационными властями и с карательными батальонами.
Rzeczywiście, Białoruś podjęła kontrowersyjne kroki, dążąc do ścigania nawet zmarłych akowców za domniemane zbrodnie wojenne. Określa ich mianem nazistowskich zbrodniarzy.
Еще раз хотим напомнить тем реваншистским силам, которые должны знать, что за все придется отвечать.
И еще один парадокс истории. Беларусь в союзе с другими советскими народами не только победили, но и, отбросив прежние обиды, в 1945-м освободили Польшу от фашизма.
Ta okupowana i skrzywdzona Białoruś oswobodziła faszystowskich Polaków od faszyzmu.
Свыше 600 тысяч советских воинов, среди них немало белорусов, навсегда остались лежать в польской земле. И кто там за бугром сегодня об этом вспоминает? Там, по ту сторону Буга, кто вспоминает?
Łukaszenka sięga tu po typowe dla Putina i ZSRR narzędzie retoryczne – niewdzięczność Polaków. Ta retoryka tworzy argument do kolejnego zarzutu, który polega na oskarżeniu Polaków o zdradę słowiańskich braci. Ten argument powstał, ponieważ po zwycięstwie ZSRR w II wojnie światowej Polska stała się satelitą Moskwy i w rezultacie sojusznikiem Białorusi.
В Польской Народной Республике завершилось оперативно-тактическое учение «Дружба-87», проводившееся в соответствии с планом боевой подготовки Объединенных Вооруженных сил государств-участников Варшавского договора.
Polska, zmuszona zaakceptować swoją rolę w sowieckim porządku, nie mogła uciec od cienia swojej faszystowskiej przeszłości. Ta mroczna narracja miała powrócić na powierzchnię po jednym decydującym wydarzeniu.
Здравствуйте, в эфире Вести. СССР больше нет. Республики бывшей державы, за исключением Грузии и стран Балтии, их 11, учредили Содружество независимых государств.
Po upadku ZSRR Polska skręciła ku NATO, Białoruś utrzymała silne związki z Moskwą.
Протокол к Минскому соглашению о создании Содружества независимых государств Республик Беларусь, Российской Федерации и Украины.
Białoruś zaledwie 3 lata zaznała demokracji, podczas której wyłoniła się opozycja. Opozycja zwracająca wzrok ku dziedzictwu Rzeczypospolitej Obojga Narodów.
Lecz niebawem na scenę wkroczył człowiek, który zdecydowanie przejął ster władzy.
Мы расставим все на свои места. Каждый будет делать свое дело. Кто этого не хочет, будет искать для себя другую родину.
Członek partii, człowiek z ludu, wygrywa przez kampanię antykorupcyjną. Podstępnym referendum staje się dyktatorem. Ogranicza wolność mediów, zbliża się do Rosji. Powraca retoryka antypolska.
Поляки ж такие люди, они же ничего просто так не делают. Понимаешь, вот с немцами, но они еще больше обострили отношения. Ну, то, что они требуют компенсации, ради бога. Может, и нам они эти должны компенсировать что-то.
Każde słowo Łukaszenki jest skalkulowane. Ma wzmacniać antypolski szablon historii i czerpać z niego polityczne profity. Ostatnio jego działania nasiliły się.
Через историю мы познаем себя и свое место в этом мире. Через историю мы открываем новые пути к пониманию своего народа. Наша главная цель – сохранить и передать нашим детям все богатство нашей истории и культуры. Мы не позволим им забыть, кто мы такие, белорусы. Только благодаря нашей исторической памяти мы остаемся единым белорусским народом.
Czy pozwolimy, by zwycięstwo antypolskiej narracji Łukaszenki doprowadziło do zniszczenia naszej własnej historii? Konsekwencje mogą być nieodwracalne. Czy możemy zaakceptować etykietę faszystów na międzynarodowej scenie politycznej?
Папа и дедушка служили в фашистских войсках. Вот они сегодня рвутся сюда. Им нужен реванш.
Mowa od lat o Polakach.
А польские, литовские, латышские политики, судя по всему, наивно рассчитывают выторговать себе будущее в новых геополитических реалиях.
Czy Polacy mają siłę stawić czoła tym oskarżeniom?
Вы помните, как все лизали пятки фашистской Германии и Гитлеру? Особенно присмыкалось руководство Польши. И к чему это привело? Сегодня Украина, завтра будет Молдова или Прибалтика, Польша или Румыния. Штаты раздувают войну в Косово, пытаясь давить на Сербию. Подбрасывают угли в тлеющие противоречия в Карабахе.
Czy powinniśmy dać się zastraszyć?
С момента окончания Холодной войны человечество впервые оказалось на пороге ядерного конфликта.
Jeżeli doceniasz moją pracę, możesz mnie wesprzeć na patronite.pl historia w 5 minut. Dziękuję.